Końcową laurką w kolekcjonowaniu kart Pokémon jest wysłanie ich do profesjonalnej organizacji oceniającej. Dlaczego? Bo najwyższa nota to ostatecznie potwierdzenie jakości Twojej karty, którą z dumą możesz pokazywać w sumie tylko sobie, bo i tak Twoje karty nikogo nie interesują, ale właśnie o to chodzi w hobby. Ma inspirować Ciebie i cieszyć Ciebie, a to, że portfel boli, to już inna kwestia, tak już jest. Zanim jednak zapakujesz swoje skarby do koperty, musimy wiedzieć jedno. Weryfikacja to podstawa. Wysłanie karty w ciemno to proszenie się o rozczarowanie końcowym wynikiem. Co gorsza, karta w slabie, czyli w tym plastikowym opakowaniu, ze słabszą oceną, często wygląda gorzej i bardziej szpeci kolekcję niż budzi dumę.
Why are you gay?
Dziś pokażę Wam mój pełny proces selekcji, od wyboru karty aż po wysyłkę do gradingu. W wybraniu kart do potencjalnego wysłania do gradingu weryfikuję jej stan ponownie. Zwracam uwagę na to, czy narożniki kart są ostre i nie posiadają żadnych zniekształceń. Sprawdzamy, czy karta nie posiada żadnych przetarć, uszkodzeń w nadruku, zarysowań. Przyglądamy się dokładnie pod światłem i sprawdzamy, czy nie zawiera żadnych anomalii w fakturze i nadruku karty. Tutaj macie przebitki, jak to mniej więcej wygląda z mojej strony.
W przypadku tego miała zauważyłem tutaj taki defekt niestety na górze, nie wiem, czy to będzie na kamerze widać, ale jest tutaj taka pionowa linia niestety idąca od ramki górnej, od krawędzi górnej karty na dół gdzieś do napisu. No niestety ta karta na razie odpada, więc nawet nie będę robił zdjęć, chociaż jest bardzo ładna. Na szczęście mam drugiego miała i zaraz zobaczymy, czy ten drugi miał okaże się łaskawszy. Więc znowu wyciągnę go delikatnie. No i znowu przyglądamy się, czy front karty nie ma żadnych niepożądanych defektów, czyli po prostu gdzieś załamań, rys. Najlepiej mieć takie dwa punkty światła, bo one różnie reflektują. I z tego, co widzę na froncie, jest wszystko cacy. Obróćmy kartę, ten tył jest zawsze najtrudniejszy. Nie ma whiteningu, czyli takich białych kropek tutaj. Karta wygląda ładnie.
Staramy się wykluczyć karty, które posiadają whitening, który automatycznie może wykluczyć taką kartę z najwyższej noty. A czym jest whitening? Nazywam to zadziorami, które szpecą najczęściej narożniki kart białym odpryskiem lub otarciem. Niestety taka wada karty w wielu przypadkach wyklucza najwyższą notę. Jeżeli jest karta lekko zabrudzona, możemy spróbować ją delikatnie wyczyścić za pomocą patyczka do uszu lub odpowiedniej szmatki, która będzie delikatna dla druku. Tutaj prezentuję Wam przypadek, gdzie Latias posiadał białe zabrudzenia, które udało mi się delikatnie usunąć. Ja używałem tutaj małego zestawu do czyszczenia matryc aparatów, ale myślę, że mała ilość wody na patyczek powinna załatwić sprawę. Pamiętaj, woda na patyczek, nie na kartę. Oczywiście każde zarysowanie karty może też wpłynąć na jej ocenę, dlatego robimy to bardzo, bardzo delikatnie.
Tym etapem jest udokumentowanie karty poprzez zrobienie zdjęcia z przodu i z tyłu. Te zdjęcia warto zachować aż do momentu powrotu kart z gradingu. To po prostu zabezpieczenie, gdyby karta wróciła w gorszym stanie niż ją wysłaliśmy. Zdjęcia robimy na jednolitym tle, najlepiej mocno kontrastującym z kartą. Aparat trzymamy prostopadle, bezpośrednio nad nią. Po zrobieniu zdjęć i odrzuceniu kart, które jednak nie chcemy oceniać, ponownie chowamy je do koszulek i toploadera, oczywiście robiąc to delikatnie, a następnie zabieramy się za weryfikowanie kolejnego ważnego punktu, czyli sprawdzenia centeringu. Centering to określenie na to, jak równo obrazek karty został wydrukowany względem jej fizycznej krawędzi. Im bardziej karta posiada grubszą ramkę z jednej lub z drugiej strony, tym gorzej może ona zostać oceniona. Ale pamiętajmy, że wiele organizacji ma dopuszczalny margines błędów, więc spokojnie, może nie będzie najgorzej. W idealnym przypadku grafika powinna znajdować się idealnie na środku, a ramki dookoła powinny mieć taką samą szerokość z każdej strony. Niestety świat nie jest idealny, tak samo jak druk kart.
Why are you gay?
I aby to zweryfikować, jak bardzo wydruk naszej karty nie jest idealny, możemy skorzystać z darmowych narzędzi w przeglądarce. Jedną z nich podrzucam Ci w opisie. Działanie tego jest bardzo proste. Wrzucamy zdjęcie, gdzie pojawią nam się dwa okna. W pierwszym z nich wyznaczamy granicę krawędzi naszej karty. Ja staram się, aby czerwona, przerywana linia była poza obrysem karty, a w drugim oknie po prawej zaznaczamy, gdzie zaczyna się ramka względem wydruku. Ja tutaj zaznaczam, aby linia przerywana była idealnie równo z zaczęciem się obrysu ramki, tak jak na wideo. Ważne, żebyśmy trzymali się w danym oknie jednego schematu działania. Po dokładnym wytrasowaniu linii względem krawędzi kart, nad sekcją zdjęcia po prawej stronie znajdują się informacje o proporcjach ramek. Idealne proporcje to oczywiście 50 na 50, lewo-prawo i to samo góra-dół. Każdy odchył wpływa na ocenę karty z danej organizacji. Na tej stronie mamy podgląd na to, jaką potencjalną ocenę może dostać dana karta we wskazanych przez nas proporcjach. Oczywiście ja celuję tutaj na ocenę najwyższą i głównie zależy mi tutaj na PSA, więc każde zdjęcie kart z wytypowanych do wysyłki weryfikuję i sprawdzam, czy mają poprawny centering, który łapie się w ramach. Pamiętajmy, że PSA w ocenie 10 traktuje margines błędu w postaci 45 do 55, więc karta nie musi być idealnie wycentrowana. Jeżeli wpasuje się on w odpowiednią ocenę w interesującej mnie organizacji, to myślę, że mamy to i możemy ostatecznie podjąć decyzję, co tak naprawdę chcemy wysłać.
Dobra, podjąłem decyzję, jakie karty będę chciał na razie wysłać do PSA. I na początku będzie to Latias, Miał i dwa czarki.
One mają w miarę spoko te centeringi według tej aplikacji, którą już Wam pokazywałem. A Latias jest troszeczkę takim zagadkowym tematem, ponieważ centering góra-dół nie jest idealny. Ponownie robiłem sprawdzenie jeszcze to przez aplikację. Zrobiłem drugie zdjęcie, wiadomo, te zdjęcia trzeba zrobić dokładniejsze. No i wygląda na to, że tych kart jestem bardziej pewien niż tych. Oczywiście w żadnym przypadku nie jestem pewien oceny, no bo to może być jednak losowe, ale jestem tutaj bardziej pewien, że może być lepiej niż ta karta. Więc je wyślę. A resztę zestawu zostawię sobie na kolejne wysłanie, pewnie jak PSA się otworzy już w Europie, bądź też zobaczę, bo może te japońskie karty wyślę do Bucketa, czyli tego Jolteona i Leafeona. Czyli te karty lecą do PSA.
Wysyłka do odpowiedniej organizacji. Jak wiemy, różne organizacje znajdują się w różnych miejscach na świecie. Do tego, aby wysłać je z Polski, trzeba wybrać odpowiedniego pośrednika, który po prostu grupowo wysyła karty do ocen, przez co to jest znacznie tańsze dla niego, a za to my płacimy prowizję często niższą niż organizowanie wysyłki i opłata za grading przez nas samych.
Bardzo ładna, mroźna pogoda na to, żeby dzisiaj wysłać coś do PSA. -5 na mrozie.
Ja wybrałem pośrednika Wyślij do PSA, który ostatnio otworzył swój fizyczny oddział w Warszawie. Z racji na fakt, że mam blisko, stwierdziłem, że zjawię się na miejscu osobiście i przy okazji sprawdzę, jak wygląda to miejsce. Trafiłem na konkurs rysunkowy, w którym było sporo uczestników, jak i dorosłych, jak i dzieci. Ciekawa inicjatywa, fajnie, że jest przestrzeń na to, aby pograć w karciankę. Przeglądając ofertę, trafiłem na boostery z base setu, gdzie Extra Heavy kosztował 3,5 tysiąca złotych. Jakby się ktoś interesował, Extra Heavy Booster to znaczy, że praktycznie masz pewność, że znajduje się tam karta holo, a base set posiadał takich 16 kart, więc masz 1/16 szans na trafienie Czarka i w najgorszym przypadku jakiś Ninetales bądź Nidoking, co kto lubi, ale ta cena jednocześnie paraliżuje i zachęca do gamblingu. Przecież to tylko 1/16 na trafienie Charizarda, nie? No właśnie, nie? I dobrze, że po zdaniu kart i zapłaceniu uciekłem, dostając na odchodne kartę promo. Tak wyglądał u mnie ten proces. Za wysyłkę 4 kart zapłaciłem 516 zł, dostałem paragon i dodatkowo kartę promo, żelazną ćmę ze stampem Paradox Rift. No i zapytacie, co teraz? Karty wysyłane są raz w miesiącu, pośrednik załatwia wszelkie sprawy logistyczne, a nam pozostaje czekać około 4 miesięcy na powrót i informację zwrotną, że karty są już w Polsce. Daj znać w komentarzu, jak oceniacie, czy te karty, które wysłałem, mają szansę na najwyższe noty i czy będziecie coś teraz wysyłać, czy raczej czekacie na otworzenie się oddziału w Niemczech. Czekam na Was w komentarzach, zapraszam Cię do subskrypcji kanału i do usłyszenia.